Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Wracamy na EU5 po aż 3-miesięcznej przerwie, aż tyle nie było tutaj odcinka. Na początek jednak jeszcze podziękowania dla wspierających. No i zobaczmy, co się po tych 3 miesiącach tutaj zmieniło. Cały czas ten odcinek jakoś układałem, no bo wiadomo, teraz stopowanie lochów i tak dalej, no i to się jakoś tak przeciągało, ale w końcu się zebrałem i wam pokażę, co tutaj się od tego czasu zmieniło. Także poziom 368, poprzedni był 350 i na tym 350, jak ostatnio zapowiadałem, właśnie te lochy zacząłem stopować, także od tego czasu 18 poziomów weszło. No i myślę, że dzisiaj tak sobie po prostu przelecimy wszystko, jak to tutaj wygląda, co się jak pozmieniało. Ale zanim to jeszcze tylko wam przypomnę o moim kodzie twórcy, czyli BYLE. I w najbliższy piątek mamy losowanie, proszę Państwa. Nagrody w najbliższym losowaniu to jest 2 razy pakiet za 40 zł i kodzik na 50 grzyba. Także 3 osoby coś tam mogą wygrać. W tym miesiącu takie nagrody, a w przyszłym wychodzi EU10, więc pewnie będzie troszkę więcej do wygrania. Zobaczymy. Jak ktoś kupuje z moim kodem, to zachęcam oczywiście do podsyłania screenów, dopiszę was do listy i bierzecie udział w losowaniu. Ale dobrze, tyle słowem wstępu. Wróćmy sobie już właśnie do tej postaci. No i może na początek do karczmy sobie wejdziemy, odbierzemy kalendarz, bo tutaj teraz też w sumie sporo expa właśnie z kalendarza za nowy poziom, jak się dobije. I tak, jak chodzi o toaletkę, aura siedzi 19, jeszcze troszkę będzie 20. Także jakiegoś epiczka by tu można wrzucić. I tu widzę, że też mam dwa do rozmontowania, to może od razu to sobie bym zrobił. Nie klejnocik, tylko oczywiście tutaj epiki. No i pozostałe itemki. Codziennie się staram te 5 rozmontowań właśnie zrobić. I tu widzę, że epiki mi się w ogóle kończą. Także coś będzie trzeba w weekend nakupić, akurat weekend epicki. Także dobrze się składa.
Sprzedaję tylko to, co najlepsze.
I dobra, jak chodzi o karczmy, to awkę sobie zrobię akurat później. No poziomu z awki jeszcze tutaj nie dobiję. Ale póki co możemy sobie w kości pograć. No i jak chodzi o kości, no to na tym serwerze surowców już raczej też do twierdzy nie zbieram. Głównie tutaj teraz się skupiam albo na klepsydrach, albo na goldzie, albo na kryształach. No bo dusz też, z tego co pamiętam, to już nie potrzebuję, także no niepotrzebne rzeczy omijam. Ale zaraz do twierdzy i podziemi też przejdziemy, pokażę wam, jak to się rozbudowało, bo myślę, że dosyć sporo, także warto będzie tam zajrzeć.
Może następnym razem.
I ostatnia giereczka, może goldzik jeszcze jakiś, 213 tysięcy, dobra, może być.
I dobra, lecimy kolejna zakładka, czyli arena. No i tutaj też z reguły sobie robię właśnie po 10 wygranych w ciągu dnia. Jeszcze sobie coś doładuję w zręczność trochę. No i możemy spróbować to sobie przeklikać na szybkości, żeby tą dyszkę od razu zrobić. Zazwyczaj właśnie na koniec dnia do tego siadam i to klikam, żeby te 10 właśnie dobić. Czasami to idzie szybciej, czasami wolniej. No i po tych walkach sobie zobaczymy menadżera areny, bo tam też no codziennie tam jakieś skipy kupuję albo coś. Arena platynowa chyba już ostatnio była, jak dobrze pamiętam. Także teraz tylko właśnie zostały te skipy. No i pomału to jakoś idzie w górę i te runki są coraz lepsze. Dobra, 10 wygranych mamy, także arena. Wygląda to następująco, oktodecylion na ten moment. I tu mogę sobie to ładować tak, że na tych toaletach, potworach się skupię. Tutaj 5 koła udało się dobić. No i od razu przeskok w czasie 7 dni. Coś czuję ogólnie, że jakby mi gierka trochę lagowała, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że na nagraniu tego nie będzie widać, bo w ogóle, że nagranie nie będzie jakieś zlagowanie. Jak będzie, no to będę musiał nagrać kolejnego dnia to samo. Ale mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. Dobra, jak chodzi o pupile, no to co, no aktualnie sobie karmię po prostu to, co idzie, ostatniego pupila, albo jakiegoś, żeby tam dobić któryś poziom. Ataczki też się tutaj jakoś klepie, także je możemy też od razu zrobić. Może ziemią teraz. Dobra, tu mamy dwa jedzonka. I z wody tutaj tak. No i generalnie tego jedzenia jest trochę mało teraz, więc są problemy z jedzonkiem. Ale co jakiś czas coś tam wpada, czy to z awki, czy to z koła. Ostatnio był też weekend właśnie na pupile, teraz ten najbliższy też będzie, więc troszkę tego więcej, ale ogólnie no tego jedzenia bym powiedział, że brakuje. Więc fajne były wyprawy na EU7 na przykład, bo wtedy się zrobiło spory zapas, bo to dużo tego leciało. I tak patrzę na te pupile, to one jeszcze trochę i będą walentynki, także będzie właśnie ryboka do znalezienia. I tutaj z toalety aura 20 będzie głębion. Także dwa pupile już tak naprawdę dosyć niedługo, nie? Tak więc spoko. No i później wiosenne będą w kolejce, ale to od marca. Także też można powiedzieć, że niedługo, bo to szybko zleci. Dobra, to mamy, także czas na lochy. Jak chodzi o lochy, no to tutaj wiadomo, taki dzienny portal można powiedzieć. Udało mi się zbić 20%, także 10 do przodu będzie. Tornado dla przypomnienia stopuje na 486. Właściwie mogę Wam pokazać, jak te lochy u mnie wyglądają, na jakim etapie tutaj właśnie to zacząłem stopować. Liga Bohaterów tutaj 8. Może wszystkiego nie będę czytał, tylko tak po prostu Wam pokażę.
Tutaj strefa mroku oczywiście. Także tak to się prezentuje. Karuzela z idolami, tu mam dwóch pokonanych tylko. No i wieża oczywiście cała skończona. No także jak chodzi o lochy, to tyle. No i przejdźmy teraz do twierdzy najpierw, bo tutaj się dosyć zmieniło. Najważniejsze to chyba jest Akademia, poziom 20, więc z tego leci bardzo dużo expa, bo aż 510 tysięcy na godzinę, czyli to jest no mała część poziomu, co prawda, ale no jednak tak co godzinkę sobie odbierać, no to to jest sporo. Zapas mam 6 milionów, czyli no raz na 12 godzin jakby wejdę, to mogę sobie właśnie to odbierać. Czasami wchodzę właśnie częściej, czasami rzadziej, więc trochę przepada, ale no generalnie z 2-3 razy na dzień staram się właśnie na gierkę wejść. I dalej tak, skarbiec zaraz będzie na 20, kopalnia póki co na 10, ale właśnie po tym skarbcu już ruszę z kopalnią, będę ją dalej rozbudowywał, żeby te lepsze klejnoty były i no. Skarbiec będzie na 20, więc tam więcej miejsc na jakiś legendarny loch czy coś to też będzie. Tu jeszcze w ogóle mam itemy, o nich zapomniałem, że tutaj właśnie ta skrzynka dodatkowa jest. No, także tak to wygląda. No i chodźmy do podziemi, bo tutaj reszta budynków raczej tak standardowo została. Jak chodzi o podziemia, to w zasadzie przygodomat dobiłem na 15, najważniejszy budynek. No i teraz resztę po prostu sobie dobijam do 15 pomału. Tutaj bez jakiejś większej presji, po prostu to sobie leci. I tutaj jak chodzi właśnie o te walki, ten 408 poziom jest najwyższy, na to wychodzi. Chłop aż tak spadł w rankingu, co to się dzieje? Aż tak wam powiem, nie śledzę tej topki tutaj. 166 ziomek. A może miał jaką podawkę albo coś. Albo po prostu chciał spaść w rankingu. Mniejsza z tym. Ale 5 walk bez problemu idzie właśnie zrobić. Pytanie, czy mam osiągnięcie tutaj? Na pewno mam, ale jednak wolę się upewnić. Tak, za pokonanie top 1, dobra. To piątą walkę też sobie kliknę. Dobra, także to mam. I co do lochów, jeszcze tylko się cofnę, pokażę wam, jak to na SF Toolsie wygląda w tym momencie. Tutaj macie listę, jak kliknąłem więcej właśnie na tym koncie. No dosłownie przed rozpoczęciem odcinka to sobie kliknąłem, więc to jest na bieżąco, można powiedzieć. Więc tyle lochów na ten moment byłoby do zrobienia. Ale no tak jak już zapowiadałem, teraz jeszcze przypomnę, na tym koncie robię jakieś bardzo długie stopowanie, na pewno do 500 poziomu, także nie wiem, czy to będzie rok, czy 2 lata nawet.
Ile to zajmie. Po prostu na tym koncie sobie robię awkę. Jak dobiję ten 500 poziom kiedyś, to zobaczymy, czy jeszcze dalej, czy nie. Na razie się wydaje to bardzo odległe, ale czas tak leci, że na pewno to szybko właśnie przeleci, nawet nie wiadomo kiedy. No, także tak to wygląda. A, i tak właśnie zastanawiam się, jak to już przeleci, skończę te skipować lochy, to nie wiem, czy na tym serwerze nie skończę grać. Tak ogólnie myślę. Bo powiem wam, że ta EU5 tak najmniej mi teraz siedzi. Do EU1 mam taki sentyment, bo tam mam własną gildię też, to pierwszy europejski i tak wróciłem właśnie do gierki bardziej po przerwie, więc ta EU1 mi siedzi. EU5 tak tutaj właśnie to stopowanie chcę zrobić, no a po tym stopowaniu to nie wiem, zobaczę w sumie jak będzie. Chociaż może jak taki poziom już wysoki będzie, to też mi szkoda będzie to konto zostawiać. Także na pewno się wyjaśni to i tak zanim to nastąpi, to jeszcze masa czasu, więc dużo się do tego czasu wydarzy. Dobra, dalej, kolejna ważna zmiana, gildia. Jak widzicie jest Gorswellen. Wcześniej było Prodigy. I czy zmieniłem gildię? Nie, proszę Państwa, to gildia zmieniła nazwę. Także taka tutaj zmiana. I zmiana też przywódcy. Teraz gildią przywodzi Toya Giko. Giko też był przywódcą w pierwszej gildii, którą zakładaliśmy tam. Jak ona się nazywała? Nie pamiętam, że nasza pierwsza gildia się nazywała, ale w każdym razie właśnie Giko tam później tą gildię przejął, bo ja na początku samym to ja ją prowadziłem, ale później właśnie przejął Giko i tutaj Hubson też gierkę skończył, więc no tak wyszło, że Giko właśnie przejął gildię, bo jest tutaj najbardziej aktywny, to naprawdę dobry chłopak, można powiedzieć, nad wszystkim tutaj czuwa, kontroluje salki, wszystko, także na poczcie tutaj mamy troszkę wiadomości generalnie właśnie o różnych sprawach przypominających, żeby ataków pilnować i tak dalej. No ale tak trzeba, no porządek w gildii musi jakiś być. Jak chodzi o moją pozycję w gildii, to jestem gdzieś tak w połowie w sumie powiedzmy. No może w tej pierwszej części bardziej, ale no generalnie tak się tutaj trzymam. Salka 20 oczywiście siedzi, już te 3 miesiące temu była. Także tyle jak chodzi o gildię. Na poczcie mogę sobie zobaczyć właśnie te zadanka, mogę sobie dokończyć tutaj. I tak, koło fortuny. Sobie zrobię to 3 razy, to jeszcze zabraknie jeden punkt. Poświęć runy, pokonaj hazardzistę, przejdź przez portal. Okej, to mogę zakręcić kołem przez portal. Ej, nie mogę tego zrobić przecież. To oszukuję, bo portal mam zrobiony już. To zamiast tych questów powinno być coś innego, żeby to można było zrobić. Warto jest jeszcze na awkę w karczmie, awkę zrobię później. To co, może tutaj runy poświęcę? No, 17 oktodecylionów jest aż po resecie, więc mogę to sobie tak zrobić. No i teraz kręcenie kołem.
No i standardowo takie odcinki bez lochów, no to będą krótsze oczywiście. Ale tutaj myślę, że w miarę opowiedziałem mniej więcej o tych zmianach, jakie były. Widzę, około 12 minut jest, także też nie jakiś najkrótszy odcinek. I tu jeszcze sobie dokończymy tylko to. Pyk, 12, 14, 16 nawet. Aha, za runy było też 2. I za koło też było 2, ok, czyli nawet run nie trzeba było restartować. Ale zbieram oczywiście dzienne nagrody i z nich tu mamy ile? 8,7 miliona i 8,5 golda. I wydarzenie też jakieś jest nawet. I to mogę w zasadzie sobie zrobić od razu. Kości może nie, ale nowe towary w sklepach 5 razy. To na pewno warto, myślę, że prędzej w gabinecie magii robić, bo w gabinecie magii macie jakieś potki, a w zbrojowni z reguły mniej opcji, które by się wam przydały. Także z reguły właśnie jak szukam jakichś epików albo coś, to właśnie sobie kręcę gabinet magii, bo przy okazji będą potki, które i tak trzeba na bieżąco ogarniać. I tu zbieram nagrodę i za te skrzyneczki mamy 50 klepsydr, fajne, 20 milionów golda, czyli dwie cechy i dodatkowe piwo w karczmie, czyli dzisiaj wejdzie ogólnie ich 12. Także dosyć sympatycznie. No i 5 cech oczywiście do zręczności mogę sobie doładować. I tak to się prezentuje. Tak, resztę, czyli awkę sobie zrobię później. No i na tym, proszę Państwa, skończymy ten odcinek. I od razu zapowiem kolejny, czy nie wiem, czy kolejny od razu, co potem będzie, ale jeden z kolejnych to będzie odcinek o EU10. I tam mniej więcej powiem, kiedy prawdopodobnie serwer startuje, jaką klasą będę grał i dlaczego moim zdaniem ten serwer będzie taki potężny. Ale dobrze, dzisiaj to na tyle, także dzięki Państwu za oglądanie i widzimy się, no może szybciej niż za 3 miesiące. Myślę, że na kolejny legendarny loch jakiś albo elevator, jakiś taki większy event, myślę, że na to EU5 sobie znowu zajrzymy. A póki co znowu na jakiś czas przerwa. Dzięki za oglądanie, na razie.